mBiuro Translations to funkcjonalność w panelu klienta, dzięki której możesz w każdej chwili zlecić nam tłumaczenie swoich dokumentów. Możliwe jest tłumaczenie wszelkich dokumentów, tekstowych czy nagranych, na wiele języków, nie tylko europejskich. Zaloguj się do swojego panelu. Każdy klient mBiuro ma swój login i hasło. Jeśli ich nie posiadasz, skontaktuj się z nami. Możesz przetłumaczyć już istniejące dokumenty, znajdujące się na karcie Mój Sekretariat, takie jak na przykład skan korespondencji w poczcie odebranej, czy rozmowę telefoniczną w nagraniach telefonicznych. Masz także możliwość zlecić tłumaczenie pliku zewnętrznego. W tym celu przejdź na kartę tłumaczenia i kliknij Wgraj plik. Następnie zleć wycenę za pomocą formularza. Wycena zlecenia domyślnie ustawiona jest na tak, co sprawi, że tłumaczenie rozpocznie się dopiero po zaakceptowaniu przez Ciebie otrzymanej na adres e-mail wyceny. Opcji tej nie da się wyłączyć w przypadku tłumaczenia przysięgłego. Powiadomimy Cię mailowo o wykonanej usłudze, a Twoje tłumaczenie będzie dostępne w panelu klienta. Za usługi tłumaczeniowe otrzymasz fakturę od partnera mBiuro, firmy Polęk. Powodzenia!